Dlaczego agenci piłkarscy zarabiają tak dużo? Pomyślałem, że skoro tak wielu ludzi ekscytuje się transferami, piłkarze zmieniają kluby, pieniądze wędrują z rąk do rąk, no to warto wspomnieć też o tych, którzy te transakcje robią. Zapraszam Was na opowieść, z której dowiecie się, kto pierwszy wskoczył na tę górę złota i jak ogólnie rosło to całe finansowe Eldorado. Kiedyś to było nie do pomyślenia, ale nadeszły czasy, gdy transfery piłkarzy pod względem generowanych emocji dorównały meczom. Dziś są niemal oddzielną dyscypliną sportu. Zeszłego lata sama Premier League pobiła kolejny rekord, wydając na nowych graczy aż dwa i pół miliarda funtów. Pojawiają się czasem takie zdania, że futbol jest w coraz większych szponach agentów, że to agenci kręcą dziś karuzelą i coś w tym jest, bo przecież gdyby tak nie było, to nie mówilibyśmy o niebotycznych sumach prowizji, a te każdego roku są coraz większe. Nawet pandemia nie zahamowała tego procederu. Sama Chelsea w ostatnich dwóch oknach transferowych wydała na prowizję dla agentów aż siedemdziesiąt pięć milionów funtów. Agenci kiedyś byli tylko agentami, no a w tym momencie coraz częściej mówimy o superagentach. Ich zdjęcia fruwają w mediach, są o nich książki, a pewnie kiedyś powstanie też film albo serial. Był nawet kiedyś taki pomysł, zaproponował go Joe Smith, czyli były agent Diego Maradony. Facet już podczas mundialu w Meksyku w osiemdziesiątym szóstym roku, jeszcze przed erą internetu, założył firmę marketingową zarabiającą na gwiazdach. Po latach wydał książkę The Deal, a potem zdziwił się, że nikt nie chce na jej podstawie stworzyć czegoś, co na wielkim ekranie dałoby kibicom namiastkę tego tajemniczego świata. Do dziś w tym temacie jest cisza, ale trzeba przyznać, że sam pomysł brzmi ciekawie i pewnie każdy z nas z chęcią taki serial by obejrzał. Oczywiście pieniądze lubią ciszę, ale na przykład we Włoszech od dawna istnieje tradycja, by ostatniego dnia okna transferowego prowadzić negocjacje w specjalnych hotelach. Zaprasza się dyrektorów, agentów, dziennikarzy i kamery. Robi się z tego całe show, na którym spokojnie można by zbudować miniserial. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku kluby piłkarskie zapłaciły pośrednikom przy transferach rekordowe osiemset osiemdziesiąt osiem milionów dolarów prowizji, co w porównaniu z dwa tysiące dwudziestym drugim rokiem stanowi wzrost aż o czterdzieści dwa procent. Oczywiście prawie połowa tej kwoty należy do Premier League, co pokazuje, jaką drogę przeszedł cały ten biznes w ciągu ostatnich dekad. Kiedyś to piłkarz negocjował z klubem, agentów nie było w ogóle i wielkim zdziwieniem było, kiedy ktoś takiego agenta posiadał. Działacze Ajaxu w latach siedemdziesiątych byli zszokowani, gdy Johan Cruyff wtargnął do biura szefów w eskorcie teścia. Teść oczywiście był agentem i stanowił tarczę między graczem a klubem. Wtedy była to absolutna nowość, w piłce nie było jeszcze takich pieniędzy jak teraz, ale świadomość graczy rosła, że nie można dać się oskubać i pracować za frytki, skoro dookoła wszyscy każdego roku zarabiają coraz więcej. Cruyff wiedział, że jego wartość medialna wzrasta, że to on jest kreatorem wielkich widowisk, on skupia na sobie uwagę ludzi i w związku z tym chce godnie zarabiać. Właśnie do tego potrzebował agenta. Wcześniej zawodnicy takich agentów nie mieli, bo po prostu ich nie potrzebowali. Cruyff był jednym z pierwszych, którzy wtargnęli do biura szefów, mówiąc, że chce się targować. Był tak dobry i pewny siebie, że oczywiście mu się udało. Trudno powiedzieć, kto był pierwszym agentem w historii. Było pewnie kilka takich osób, które szybko zaczęły krążyć wokół piłkarzy, No ale na pewno bardzo ważną postacią jeszcze w latach pięćdziesiątych był Gigi Peronace. Jimmy Greaves, legenda Tottenhamu, mówił o nim, że zawsze miał w ustach cygaro o wielkości nogi do krzesła. Do tego piękny garnitur, błyszczące buty, no i przede wszystkim bajerka, by nawijać makaron klubom, zawodnikom i jakoś te dwa zwaśnione światy łączyć. Przede wszystkim Peronace jest ważny, bo był pierwszym menedżerem, który świetnie oplatał biznesową nicią Anglię i Włochy. Wówczas w latach pięćdziesiątych to były odległe światy. Anglia jawiła się jako wyspa, która niechętnie patrzyła na inne kraje, piłkarze w ogóle nie chcieli wyjeżdżać poza ojczyznę, to jednak Peronace znakomicie wykorzystał fakt, że w Anglii piłkarz do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku nie mógł zarabiać więcej niż dwadzieścia funtów tygodniowo. Dokładnie, dobrze słyszycie, dwadzieścia funtów tygodniowo. Takie były brytyjskie przepisy, ale nie dotyczyły one kontynentu, więc jeśli ktoś chciał zarabiać więcej, to mógł zmienić kraj i to wykorzystał Peronace, mający znakomite kontakty we Włoszech. Spokojnie możemy go nazwać pierwszym superagentem w historii. Dziadek Peronace urodził się w Kalabrii. Gigi pod koniec drugiej wojny światowej pomagał angielskim żołnierzom organizować w Italii mecze piłkarskie. Nauczył się biegle mówić po angielsku, co w tamtych czasach nie było powszechną umiejętnością. Wkrótce stał się tłumaczem angielskich drużyn, poznawał ludzi coraz ważniejszych i bardziej wpływowych. Kolejnym krokiem było zostanie agentem, choć w tamtych czasach nikt nie wiedział, co to znaczy. To Peronace stał za sensacyjnym jak na tamte czasy transferem Walijczyka Johna Charlesa z Leeds do Juventusu Turyn. Negocjował transfer Jimmy'ego Gravesa z Chelsea do Milanu i pomagał też Denisowi Law z Manchesteru City przejść do Torino. Lata później maczał też palce w transferze tego samego zawodnika do Manchesteru United, czyli generalnie Peronace był szychą tamtych czasów. To oczywiście była inna piłka i inny biznes. Lata pięćdziesiąte, sześćdziesiąte, siedemdziesiąte czy nawet osiemdziesiąte produkowały gwiazdy jak Cruyff, ale nie robiły tego jak dziś, czyli z błyskawiczną dostawą do domu na wyciągnięcie pilota. To były czasy, kiedy wszyscy kibice żyli w cyklu czteroletnim, gdy telewizje transmitowały tylko wielkie imprezy. W Hiszpanii w trakcie mundialu siedemdziesiąt cztery tylko dwadzieścia osiem procent gospodarstw domowych miało telewizor, więc nawet jeśli były takie mistrzostwa świata, to ich odbiór był dużo trudniejszy niż dzisiaj. Ludzie gromadzili się w domach u znajomych, trudno jednak porównać to do epoki internetu, wodospadu treści, który nigdy się nie kończy, bo łatwo zamienia się go na liczby, a liczby na pieniądze. Dopiero mundial w Meksyku w osiemdziesiątym szóstym roku był przełomem. Piłka stała się bardziej telewizyjna, a skoro była telewizyjna, to była też globalna. Od tego czasu można było wyciągnąć pieniądze z całego świata. Pierwszym agentem, który to skumał, był Joe Smith. Wspomniany już Joe Smith, który założył firmę marketingową First Artist, namówił Diego Maradonę, a potem, gdy powstała Premier League, podpisywał umowy z kolejnymi piłkarzami. Jego też trzeba nazwać prekursorem, jednym z superagentów, drugim po Peronace, ale pierwszym w erze telewizyjnej. Smith był dzisiejszym Jorge'em Mendesem. Już w latach osiemdziesiątych mówił, że piłkarze muszą być jak gwiazdy rocka, muszą przyciągać uwagę ludzi i stawać się dla nich idolami, wzorcami do naśladowania. Mają pokazywać życie, którego inni nie mają. To się wszystko też idealnie zgrało w czasie, bo w latach dziewięćdziesiątych telewizje satelitarne rosły w całej Europie, pieniędzy było coraz więcej, no i też gracze zarabiali więcej. Przestali mieć podobny status finansowy jak ich sąsiedzi.
Możemy też powiedzieć, że po prostu oddalili się na inną planetę. Znamienny jest przykład Johna Barnesa, byłego gracza Liverpoolu. Gość był pierwszym zawodnikiem w Anglii, który przebił granicę dziesięciu tysięcy funtów tygodniowo. Tak jak mówiłem, w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku żaden zawodnik angielski nie mógł zarabiać dwudziestu funtów. Tymczasem w latach dziewięćdziesiątych Barnes zarabiał już dziesięć tysięcy funtów tygodniowo. Pędząca w górę finansowa winda świetnie komponowała się z historią Premier League, czyli nowego, kolorowego obrazka, zamkniętego kręgu ludzi ekskluzywnych, ludzi kolorowych, z fajnymi samochodami, z fryzurami i z dobrymi ciuchami. Między innymi na tym Premier League od dziewięćdziesiątego drugiego roku budowała swoją markę. To wszystko rosło tak szybko, że naturalnym stanem rzeczy było to, że zaraz pojawi się wysyp agentów. Kamieniem milowym było oczywiście prawo Bosmana. W dziewięćdziesiątym piątym roku wprowadzono prawo, gdzie piłkarz od tej pory, pół roku przed końcem kontraktu, mógł negocjować z nowym pracodawcą. Tak jak dzieje się to teraz. A to oznaczało, że klub przestał mieć pozycję siły, więc ta siła automatycznie została skierowana w kierunku piłkarzy. To oni są przecież sercem ekonomii, oni są kluczową siłą roboczą, o ile oczywiście wdrapali się na szczyt piramidy i należą do elity danej dyscypliny. Agent z kolei jest po to, by tę siłę maksymalizować, czyli wiedzieć, że skoro klub zarabia ogromne pieniądze dzięki piłkarzowi, to ten piłkarz też ma prawo ogromne pieniądze zarabiać. Gracz daje unikalne umiejętności, telewizja i marketingowcy tworzą bajkę, żeby przyciągnąć miliony, a prezes po prostu zarządza ryzykiem i patrzy, czy to wszystko się spina. Gdzieś w tym łańcuchu też jest miejsce dla agenta, który najzwyczajniej w świecie cały czas pilnuje, by władza w negocjacjach nie leżała w rękach klubów. Żeby to właśnie piłkarz mógł rozdawać karty, w ten sposób może korzystać na tym, że tak jak powiedziałem, jest unikalną siłą roboczą. Jest sercem ekonomii. Smith w swojej książce The Deal mówi, że jest pięć cech świetnego agenta. Musisz umieć liczyć, to raz, rozmawiać z ludźmi, wyczuwać ich emocje i umieć się do nich dostosować. Trzecia rzecz, musisz umieć przeżyć trzy doby bez snu, a jednocześnie cały czas trzeba utrzymać koncentrację i spokój. Jako piątą rzecz wymienia błysk wokół, czyli coś takiego, co się po prostu albo ma, albo tego nie ma. Coś, co przykuwa do ciebie innych ludzi, coś, co pomaga ci robić interesy, no bo to jest jednak biznes ludzki. Więc jeśli masz takie skillsy, umiesz rozmawiać, to gdzieś pewnie w tym świecie będziesz się przebijał. Smith oczywiście zwraca uwagę, że kasa w tej branży jest potworna, ale też przypomina, że nie dotyczy ona wszystkich. Mówi nawet, że główny tort zbiera zero przecinek zero pięć procent ludzi i to wtedy, gdy są po dwudziestu latach w branży. Smitha już dzisiaj w branży nie ma. Do dwa tysiące dziesiątego roku zarobił tyle, że chciał po prostu pożyć innym życiem. Dzisiaj jest doradcą inwestycyjnym, ma różne inne firmy, no ale w futbolu de facto go nie ma. W tym czasie wyrosło kilku innych superagentów, albo właściwie kilka super przedsiębiorstw, bo nigdy nie są to pojedyncze osoby działające w próżni. Jorge Mendes, czyli były agent Cristiano Ronaldo, reprezentuje firmę Gestifute. Jonathan Barnett to angielski Stellar, czyli ogromna siatka ludzi w trzynastu biurach na świecie. Nawet zmarły trzy lata temu Mino Raiola też nie był okrętem z jednym masztem. Jego firma One miała siedzibę w Monte Carlo i zatrudniała między innymi prawniczkę z São Paulo, Rafaelę Pimientę.
która dziś przejęła biznes i rozwija go dalej. Dalej z Haalandem, De Ligtem i Verrattim w stajni. Raioli trzeba oddać to, że był jednym z tych, którzy pokazywali innym, jak można układać klocki w tym biznesie, że warto traktować piłkarzy jak przyjaciół, że warto mieć serce na dłoni i gadać w kilku językach, bo Raiola pod tym względem był genialny. Istotne jest też to, by mieć jednego piłkarza flagowca, zawodnika, który będzie torował drogę całej agencji. Dla Raioli oczywiście kimś takim był niewątpliwie Zlatan Ibrahimowicz. Dzięki temu inni gracze szybko do niego lgnęli. Kiedy masz takiego Zlatana, umieszczasz go w największych klubach świata, tryby zaczynają się kręcić, inni to obserwują i każdy chce być jak Zlatan. Wszyscy zaczynają nagle spoglądać na Raiolę, a interes przybiera rozmiar kuli śniegowej. Co ciekawe, Raiola sam nie lubił demonstrować swojego bogactwa. Umieszczał najlepszych piłkarzy świata w największych klubach, ale sam chodził w japonkach, w rozciągniętej koszuli i nie przywiązywał uwagi do marek. Oburzał się za każdym razem, gdy ktoś mówił, że agenci zarabiają za dużo. Był kiedyś taki fajny tekst na The Athletic, gdzie dziennikarz połączył się na Zoomie z Barnettem i Raiolą. Raiola mówił wtedy, że zarabia ok, dużo, ale z drugiej strony nie za dużo. Tak to wtedy ujął, nie za dużo, jeśli spojrzy się na cały rynek i to, że piłka rośnie wykładniczo. Podał nawet przykład swojego ojca, który był najlepszy w swojej branży, w branży restauracyjnej, ale żył w bańce guldenów w Holandii. To było małe środowisko, więc zarabiał stosunkowo mało. Zarabiał w tysiącach guldenów, a Raiola żył w świecie milionów, więc naturalnie zarabiał miliony. Raiola kilka lat temu w wywiadzie dla holenderskiego magazynu Voetbal International powiedział ciekawe zdanie, że jeśli film o Avengersach zarabia dwa miliardy w jedenaście dni, to czy dziwi cię to, że główny aktor zgarnia siedemdziesiąt pięć milionów? Jasne, ten sam aktor mógłby być dwa razy lepszym aktorem w Limburgu, zagrałby dwie sztuki w Holandii i nie zarobiłby nic. Nie liczy się to, jak dobry jesteś, tylko to, w jakim środowisku funkcjonujesz. Jeśli Raiola i jego piłkarz wpływali na miliony, to zarabiali miliony. I oczywiście agent Zlatana przez lata funkcjonował w najlepszym środowisku, z najlepszymi piłkarzami, z klubami, które są wielkimi flagowcami przedsiębiorstwami. Podpiął się pod idealny system, w idealnym czasie, z idealnymi piłkarzami. Dzisiaj, kiedy Raioli już nie ma, trudno powiedzieć, kto jest absolutnym numerem jeden w świecie agentów. Na pewno mocny jest Stellar Group, czyli Jonathan Barnett. To tam jest Camavinga, Grealish, Kobbie Mainoo albo Ivan Toney. Na portalu Transfermarkt aż trzydziestu ich graczy ma wartość szacowaną powyżej dwudziestu pięciu milionów euro. To Stellar ma trzynaście biur na całym świecie, między innymi w Montevideo i w Reykjaviku. W sumie zatrudnia sto pięćdziesiąt osób, no i ma też prostą zasadę, że jeśli ich piłkarz zmienia klub, to zawsze musi zarabiać więcej. Nigdy nie możesz zrobić kroku wstecz. W Stellar był kiedyś Grzegorz Krychowiak, który po epizodzie w P S G miał bardzo duży kontrakt. Ciężko było mu potem znaleźć klub z wyższą pensją, ale nawet to się udało, bo Lokomotiv Moskwa wysłupał podobną sumę. Kolejną ważną agencją jest oczywiście Gestifute, czyli firma Jorge'a Mendesa. Portugalczyk przez lata załatwiał kluby gwiazdom, aż w końcu sam stał się celebrytą. Wystarczy przypomnieć sobie stary dokument o Cristiano Ronaldo, gdzie towarzyszył Portugalczykowi między innymi na wystawnych kolacjach. Niewątpliwie w trakcie całej kariery pomógł mu blask Ronaldo, pomógł mu też Jose Mourinho. Dzięki temu automatycznie uwaga ludzi wędrowała też w jego kierunku. Przede wszystkim Mendes wykorzystał boom na portugalską piłkę, który zaczął się mniej więcej w czasach Mourinho.
Kiedy The Special One osiągał pierwsze trenerskie sukcesy, jednocześnie stworzył też całą falę portugalskich trenerów. Stworzył modę na portugalskich piłkarzy, którzy byli stosunkowo tani, a mieli świetną jakość. Mendes idealnie wskoczył do tego pociągu i powiązał to nitkami. Wyrobił sobie świetne kontakty w Premier League. W pewnym momencie jego czar był tak duży, że wcisnął nawet do Manchesteru United enigmatycznego Bebe. Ferguson pisał potem w autobiografii, że pierwszy raz zgodził się na transfer gracza, którego nawet nie widział na oczy. Obecnie jego głównymi graczami są Ruben Dias, Bernardo Silva, Darwin Núñez i Warren Zaire-Emery. Większość dużych transferów z Portugalii do Anglii dzieje się za pośrednictwem jego agencji. Ogólnie umówmy się, Mendes czy Barnett są już zarobieni na lata. Mają w tej branży taką pozycję, że czasem oplatają wielkie kluby i uzależniają od siebie prezesów. Na tym też polega największy problem z agentami, że czasem mają po prostu za mocną władzę nad polityką transferową klubu. Cały czas wytyka im się też ogromne pieniądze, bo te nie wędrują bezpośrednio od piłkarza do agenta, tylko od klubu, co wywołuje irytację kibiców. Jest taka strona C S Observatory, która robi różne zestawienia wokół piłki, przeprowadza też bardzo szczegółowe badania. No i ten C S Observatory w poprzednim roku przedstawił raport, z którego wynika, że osiemdziesiąt dziewięć procent fanów na całym świecie uznaje, że agenci są przepłaceni. Co ciekawe, o piłkarzach powiedziało tak tylko sześćdziesiąt pięć procent ludzi. Tak więc to agenci są tymi, którzy najczęściej dostają kijem po plecach. Wspomniany Smith uspokaja jednak krytykantów, mówiąc, że jego kryształowa kula nie przewiduje tego, by agenci kiedykolwiek zarabiali mniej. Smith mówi, że żyjemy w gównianym świecie, gdzie coraz mniej ludzi chodzi do kościoła, ale coraz więcej ludzi gapi się w ekran. A to w sumie dobrze dla piłki, dobrze dla gwiazd, no i dla ludzi, którzy obok tych gwiazd stoją. Futbol ma cały czas ogromną publiczność na całym świecie, na wszystkich kontynentach. Jedyne, co może ukrócić agentów, to nowe regulacje FIFA. Rok temu trwała spora batalia w tym temacie. FIFA chciała stworzyć limit prowizji, przykładowe sześć procent od transferu. Już wtedy jednak Barnett żartował, że on swoje pieniądze zarabia uczciwie, czego nie można powiedzieć o FIFA. Puenta jest taka, że w grudniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku federacja wycofała się ze swoich regulacji, agenci wygrali i dalej meblują nam składy, podgrzewają emocje transferami, a na koniec wystawiają faktury. Dzięki za obejrzenie tego wideo do końca, zapraszam Was do obserwowania mojego profilu. Chcę stworzyć tu coś fajnego, różnorodnego w tematach piłki, więc każde wsparcie dołoży do tego cegiełkę.